Yo, siemanko, z tej strony Hack Bedwars i witam was w moim kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jesteśmy na PvP z moim kolegą.
No siódmym, chyba trzecią próbą nagrania piątego odcinka na moim kanale. I ze mną dzisiaj jest...
<laughs> Dobra, lecimy z odcineczkiem i dzisiaj jesteśmy na PvP i sobie na sam początek, co tygrysy lubią najbardziej, damy sobie sumo.
No, ja jestem. Takie déjà vu. Serio, mam takie déjà vu teraz.
Przepraszam, że tak szybko gadam.
Déjà vu.
Oh my god! Co tu się oddzieje? Oddziejuje!
The human.
Oh my god! Co tu się oddziejuje?
No jak?
<laughs> O, myślałem, że się nie uratuje już.
A dobra, już butterfly click nie jest dozwolony. A nie, nie, jednak jest. Jest niedozwolony.
Jest dozwolone. I nie jest dozwolone. O!
Jest dalej niedozwolony.
Moja najgorsza mapa, ale ja ją wygram. Dobra, teraz idziemy na Bridges.
Dobra, to jest na Bridges.
Teraz idziemy na Bridges. Seba dobrze umie Bridges, nie wiem dlaczego, a inne nie umie.
Oh yeah. W ostatnich trzech nagraniach i wygrałem Bridges.
O, nie. Nie, no ja raz i Seba raz.
W ostatnich trzech nagraniach mało
Bo ja muszę niekiedy naprostować palce i to tak zawsze mi trwa. GG.
Magic.
GG.
Trafiłem? Nie, nie trafiłem.
Magic! I see you.
No jak?
Thanks.
<clears throat>
Aj, prawie! Oh my god! Co to było?
No właśnie, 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 no. Właśnie tak myślałem.
O nie! <laughs> Nie. Przepraszam, to będzie taki film pogaduszkowy, czyli zaś wrzeszczący.
Pogaduszkowy.
Znowu wrzeszczący.
Bo i tak przegram, oczywiście, bo gram w Bridges z Johnem Poliszem, czyli twórcą tego, który ma idealne taktyki
Co?
i przemyślane systemy.
Jak ty się <clears throat> trzymasz?
Jak?
O, ale to skombinowałeś, ale...
Ale jak do tego faka?
Skombinowałeś to nieźle, ale spadłeś.
Nie spadłem, niestety. Takie życie palasza.
<laughs> Nie! Proszę, jest!
No nie!
Jest!
<laughs>
Jest! Jest! Jest!
Brothers Call. Cringe content.
No nie, jak się złapiesz, to masz...
Cringe container.
A dobra, nie.
Cringe container.
Myślałem, że będziesz tak jak żuk, który się złapał na liściu.
Rip.
<laughs> No nie, rip mam.
Top KW. G, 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 G. Jak ja cię nie dotknąłem?
Nie wiem, ale na pewno mnie nie dotknąłeś, bo nie czułem tego na mojej własnej skórze. Oh my god! Skóring. Oh yeah.
In the human. In the human react.
<laughs> Jeszcze jeden.
No nie no.
Widzowie, to jest Prokox Paweł.
Prawie. Teraz cię wyprawię do domu. No ja! No nie.
A ja cię wyprawię do trumny. Wyprawing to base. Na pewno tego nie zrobisz przy mnie! Nie zrobisz tego, dobrze? Co? Uf. <laughs> Uff.
Jakby to się udało,
Jakby to się udało, to by byłeś księdzem, a ja biskupem.
to nagram.
A jakby to się udało, to by byłeś księdzem, a ja biskupem.
To nagram.
No nie! No nie! <laughs> No nie, no nie, no bez jaj. Co tu się dzieje?
To był chyba twój ulubiony odcinek.
Co tu się dzieje? To jest normalnie cuda, cuda przez świata.
Ale to tak. Jeśli chcecie zobaczyć sobie świat.
No proszę, Seba, no nie.
Ale przejebie odcinek. Te co trwają pół godziny i to nie mogę, nie miałeś ich wstawić na YouTube'a. Na YouTube'a.
No nie, błagam, nie! No nie, no Seba! Proszę cię, dodaj litość boską.
<laughs> Na litość boską.
<laughs>
Na elity boskie. No, no, no.
No, no i co? No i co? No nie!
<laughs> No i co?
No, no i to.
No i co? No, no, no i co? No.
No co? Ej, nie no, to były antyknok albo jakieś inne cholerne cheaty.
Tak, przez antyknoka dotknąłem się z kilometra.
<laughs>
A spadłeś też, bo słyszałem dźwięk.
Ej, no halo, bo miałeś lagi. <laughs> Ale cię przerwało interneto.
Jest. Nice trick.
Kliknąłem się 5 razy. Laga miałem, jeszcze raz.
Kliknąłem cię. Ale go laguje. <laughs>
Ile to trwa? Ile to trwa?
5 minut. Aha, diskonektowałeś. <laughs>
Dobrze. No jeszcze raz, bo mnie wywaliło.
Aha, no to musisz jeszcze... Aha, bo ty to...
Aha.
A jesteś, bo nie jesteś moim friendem XD.
A ja cię mam w friendach.
<clears throat> Normalnie, tam friend add i... Ja. Czy friends?
No ja cię mam we friendach i chyba
Aha, a ja ciebie nie widzę jakby. Dobra, najsik.
Fajnie, jestem w klocku. Paweł, czekaj, czekaj.
Dobra, co?
Ja byłem w klocku. Byłem w klocku, to było niesprawiedliwe. Bo byłem w klocku. Jakby ty postawiłeś.
Aha. Mnie to nie obchodzi?
No i znowu, nie? Super.
<clears throat>
No jak? No to jest nienormalne.
To jest normalne, to jest moce double click.
Teraz srable klik.
<laughs> Disconnect, disconnect click.
Bardzo srable. Disconnecting. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Jakbyś nie spadał, to ja bym wyszedł. Dlatego razy spadasz.
Oh my god! O nie! Jest, jest! <laughs> Przepraszam widzowie, to będzie odcinek krzyczajowy.
Disconnect,
Jak to się nazywa? Nie. Oh my god!
No jak? Spadłeś, nie kliknąłeś?
<laughs> Ale ciebie <laughs> Zobaczysz sobie na odcinku!
Patrzyłeś w przód, a nie biegłeś. Ja nie tak kliknąłeś.
Zobaczysz sobie na odcinku! Ale zobaczysz sobie na odcinku!
To jest nienormalne.
Jak cię lagowało!
To jest nienormalne.
Ale zobaczysz na odcinku, jak cię lagowało.
No, zobaczę. Już widzę właśnie. Jak cię laguje. Aż się kliknąć nie umiem.
Co? Jak on mnie tak z daleka?
Tak właśnie cię lagowało, wiesz? Aż God Bridge'a zrobiłem.
Aha, to makro widać.
Jak to było? Breakdance'a? Breakdance.
Oh my god! Jest! Ż.
No kurde.
0 do 3. 3 do 0.
Ale nonsens, ale nonsens.
Dobra, to super.
Ale nonsens.
Zarąbiście.
Are you see the wits? Wits?
Nie!
Are you see?
Proszę, zachowaj litość boską! No dobra. Pa pierwszego to Nikuś ma.
What are you doing? Do it, man.
Mę człowiek!
Man, this not is człowiek. This is człowiek.
Menda. I dam wam w opisie mojego teksturpaka i mojego...
Moje makro.
<laughs> Nie, nie wierzę, Seba, nie gadaj taki głupot jak makro. Makro! To jest makro! To jest makro! Ale super! Ja nie mogę!
Fireman.
Dobra, po tej rundzie jeszcze sumo i kończymy odcinek, bo oczywiście YouTube zakazał robić dłuższych odcinków.
Das go raz. Tak, myślę, ja czekam aż się zrobi, nie? Nie ten tryb.
Oh my god! Co to jest za bitwa za pomiędzy... O!
<laughs> Pomiędzy. Za pomiędzy. To piękne słowo. Tworzymy zdania. Tum, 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 tum. Za pomiędzy. Jestem za pomiędzy nim.
Nie, proszę, Seba, dobrze, uf.
No czemu? No, a ty mnie prosisz, a ja ci nie mogę prosić. Super.
Dobra, no to nie musisz. Możesz mnie prosić.
Dobra, bym prosił. Dobra, to używam łuku.
Dobra.
Weź, możesz mnie prosić ile chcesz, ale i tak.
A destroyed and the bow.
Tak. Zbieramy datki na makro. No co to ma być?
<laughs>
No jeszcze mnie wywaliło. No. Co to jest?
Ale czemu ciebie wywala? Ej, to jest takie dziwne. A nie, dobra, jesteś friendem. Jesteś, dobra, jesteś friendem, bo... Nie, bo takie coś tam było.
To co jeszcze? Sumo, nie? Albo tego.
Sumo.
Albo nie.
Co chcesz?
Weź bunt UHC.
Bunt UHC?
Mhm. Albo dobra, niech ci będzie.
Aha, nie macie na spawnie.
Peter, to jest głupie.
Ej, halo.
Czekaj, co to jest?
Not spawn.
What is it? Czemu to jest 2 na 1?
Aha, to nie wiem.
Halo?
Nie wiem. Dobrze.
No,
Więc to będzie chyba na koniec tego odcinka, więc siemaneczko i cześć!
no nie! Czekaj, się zaraz.